Anna Wendzikowska nie spędzi z córkami. Wiemy, dlaczego. Wielkimi krokami zbliżają się święta. To wyjątkowy czas, który większość z nas stara się poświęcić najbliższym. Nie inaczej jest w przypadku gwiazd, które najczęściej zaczynają przygotowania do świąt sporo wcześniej i relacjonują je w mediach społecznościowych. Zgodnie z tradycją najczęściej spożywa się wspólną kolację w Wigilię. W przypadku dzieci z rodzin patchworkowych święta Bożego Narodzenia są prawdziwym wyzwaniem. Wie o tym choćby Michał Wiśniewski, który spotyka się z bliskimi dzień wcześniej 23 grudnia. Wigilii z dziećmi nie spędzi również Anna Wendzikowska. Anna Wendzikowska to dziennikarka, którą widzowie mogli zobaczyć m.in. w Dzień Dobry TVN. Prywatnie jest ona wielką miłośniczką podróży, a także mamą dwóch córek, Kornelii, 7 litrów, oraz Antoniny, 4 litry. Dziewczynki mają różnych ojców i, jak wyjawiła Wendzikowska w rozmowie z portalem Jastrząb Post, to z nimi spędzą Wigilię. To jest tak, że jak się jest w tych łączonych rodzinach, to tymi świętami zawsze się dzielimy, tłumaczyła. Następnie przedstawiła, jak wygląda tegoroczny podział opieki nad dziewczynkami. Teraz jest tak, że na Wigilię dziewczyny są u swoich tatusiów, a na resztę świąt są ze mną. Więc ja będę spędzać Wigilię z Kasią Glinką, taką wspólną, a potem, cóż, prowadzę Sylwestra w Sopocie. Więc taki jest plan na dalszą część tego okresu sylwestrowo-świątecznego. Co z prezentami na święta? Anna Wendzikowska wyjaśniła, że jej dzieci są jeszcze zbyt małe, by mogła liczyć na okazałe podarki. Dostaje jednak symboliczne pamiątki, które sprawiają jej ogromną radość. Ja nie dostaję prezentów. Moje dzieci są za małe. Ja zawsze mówię, że ja wszystko mam. Dla mnie najcenniejsze są takie rzeczy, jak mi dzieci zrobią jakąś laurkę czy wycinankę. Takie prezenty cieszą mnie najbardziej. Ja z materialnych rzeczy naprawdę nic więcej nie potrzebuję. Powiem więcej, chociaż to oczywiście banał, największą przyjemnością jest dla mnie robienie prezentów im. Już są schowane, jeszcze tylko będę pakować, pewnie noc przed, żeby nie znalazły, opowiadała w rozmowie z Jastrząb Post.